Hej, hej, hej! Witam, witam, witam. Witam na kanale Ennia Iri Zah Tarot i zapraszam do czytania dla znaków Zodiaku. Ok, w jaki sposób będziemy czytać? Otóż najpierw wylosuję znak Zodiaku. Nie wiem, jaki to znak będzie. Oczywiście wy potem w tytule będziecie już widzieć, bo już będziemy wiedzieć. I wszystkie karty wróciły do talii. Jeżeli powtórzy się znak w dzisiejszej sesji, to znaczy, że znak miał usłyszeć dwa razy wiadomość. W ten sposób to wykonuję. I zobaczymy, jaki znak Zodiaku. Byk. Coś ostatnio też było dla byka, tak? Byk zostaje tutaj jako sygnifikator czytania. I działamy. Pierwsza wiadomość. 45. I teraz powiedziane właśnie, że wy odkryjecie jakiś bardzo ważny fakt, który będzie powodem, aby zmienić jakiś tutaj sposób działania. Kontynuujcie tutaj otwarcie swoje w tematach zewnętrznych. Kultywujcie tutaj nowe podejście. Alternatywnie, jeżeli właśnie tutaj zmieniacie, znaczy rozpatrujecie tutaj potencjalnie możliwość zmiany kierunku w swoim życiu, to tak. I to będzie z korzyścią. Rada anielska 35. Oczywiście są takie krótkie wiadomości, tak, bo jednak potem nie jest to indywidualne, więc tutaj wy musicie też szukać odniesienia, tak, do tego, znaczy do waszego życia. Jest to czas tutaj też, aby podjąć jakieś ryzyko. Tak, to trzeba będzie oczywiście działać z odwagą i pewnością siebie. Nie wiem, co to jest. Być może faktycznie wy tutaj czekaliście na to, żeby być może faktycznie tutaj jakieś fakty wyjdą. Czekaliście na jakąś informację, może jakaś sytuacja była obserwowana i teraz już to macie, widzicie to, więc prawdopodobnie będziecie musieli podziałać troszeczkę inaczej w jakichś tematach. Nie wiem, zobaczymy, co powiedzą dalsze informacje. Wyrocznia ptasia. Dobrze, czyli tutaj faktycznie ja bym powiedziała właśnie, że to jest coś, co jest niespodziewane w jakiś sposób. Tak, w sensie takim, no, to też otworzy jakąś nową ścieżkę, tak, ale to jest coś, bo to jest pomoc właśnie tutaj w niespodziewanym. Czyli coś, czego się nie spodziewaliście, coś po prostu, i to jest faktycznie. Jest to czas właśnie tak, aby ruszyć w jakimś kierunku. Może to była jakaś sytuacja, może to jest sytuacja, może jeszcze dopiero właśnie pewne rzeczy być może wyjdą, wychodzą właśnie. Tak?
Zresztą zawsze jest dobrze się sytuacją przyjrzeć, zanim w coś skoczymy, tak? Obiema nóżkami. I teraz wiecie, co to jest to? Tutaj wiecie, co jest to też? To są ludzie. To są ludzie właśnie, na których można polegać. Tutaj, jeżeli pojawiły się jakieś trudności, to nie próbujcie tego rozwiązywać sami, bo tutaj trzeba no, gdzieś z tym iść. Mieć jakąś asystenturę. Tylko że tutaj pomoc innych będzie niezbędna w sensie takim, że to coś was strasznego grozi, czy coś takiego. Nie, nie. Czasami jest tak, że faktycznie w pewnych tematach możemy podziałać sami, nawet powinniśmy działać sami, ale czasami właśnie jest tak, że pewna ścieżka, pewien fragment jakiejś ścieżki jest łatwiejszy do przebycia wtedy właśnie, kiedy kooperujemy. Dobrze, co tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o... I teraz tak, pamiętajcie też, że jeżeli czytamy ogólnie, jest to do ogółu, prawda? I to jest do konkretnego ogółu. Jeżeli siebie rozpoznajemy, to jest to nasze czytanie. Jeżeli nie rozpoznajemy, nie jest to nasze czytanie, nie jest to nasz czytacz. Mogę nie być waszym czytaczem. Zdaję sobie z tego sprawę. Dobra, okej, wy jesteście też tutaj w jakiś sposób chronieni, powiedziałabym, tak? A kończycie też coś. Kończycie też tutaj, to jest jakaś burza. Faktycznie, wiecie co? Ja bym powiedziała właśnie, że mogą to być okoliczności właśnie te zewnętrzne, a to albo jest to burza w czyimś życiu. Nie wchodźcie w to. To nie jest wasze. Być może nawet to jest, wiecie, takie właśnie, że wziąć sobie właśnie tutaj na... Nie bierzcie, no właśnie, nie bierzcie jakichś tutaj, jak to powiedzieć, nie bierzcie jeńców, <laughs> tak? Wy przechodzicie do jakiegoś właśnie tutaj nowego tematu, działania właśnie w zupełnie nowy sposób. Tak? <clears throat> Pewne rzeczy można tylko odwiedzać w pewnych miejscach, że tak to powiem. Jeżeli coś umarło, umarło czas jakiś temu. Teraz uważajcie też na ludzi, którzy wracają z przeszłości. Dlaczego? Merkury się cofa. Jest to typowe w tym okresie. W tym okresie nawet możecie jakimś sentymentom właśnie tutaj ulegać, tak? To są sytuacje, z których trzeba wziąć mądrość. Zabrać mądrość. Sytuacje, które przyniosły wam tutaj różne rzeczy. Tak dobre, jak i złe. Są to rzeczy, jeżeli właśnie, bo to jest takie, że tak łatwo właśnie tutaj dać zagarnąć się nawałnicy, burzy. I tutaj jeżeli coś się dzieje, jeżeli pewne rzeczy nie dochodzą do skutku, w sensie takim, że nie wiem, no nie dochodzi coś do skutku, coś tutaj planujecie, zwłaszcza jeżeli to są inni ludzie, bo ta karta z Jarzębiną jest to ochrona właśnie przed ludźmi. Ludźmi, którym nie należy ufać. Bo to są ludzie, którzy też manipulują. Słuchajcie tutaj swojej intuicji w tym momencie, zwłaszcza w temacie nowych relacji, nowych przedsięwzięć i nowych relacji.
Jeżeli ta karta pojawia się i macie coś takiego właśnie tutaj w swoim życiu, pojawiło się coś nowego i pojawia się ta karta, tak jak powiedziałam, nie do wszystkich to musi być, to jest to ostrzeżenie. Bo rzeczy nie muszą być takimi, jakimi wam się wydaje, że są. Patrzcie, co pojawia się też w snach, bo też sny będą tutaj przynosiły dużo informacji. Synchroniczności właśnie, tak? Czy ty też ta informacja, która właśnie może zmienić właśnie wasz kierunek działania. Może być związana z ludźmi. Może okazać się właśnie tutaj, nie wiem, co się może okazać, tak, no bo to jednak nie jest czytanie. Dobra, nie będę w ten sposób właśnie tutaj zaglądać aż tak bardzo mocno, tak, bo jednak nie jest to czytanie indywidualne. To są różne rzeczy, ale mogą być związane właśnie tutaj z ludźmi. To są podobne sytuacje, w jakich już gdzieś na przykład właśnie tutaj byliście może, tak? Dobrze. Możliwość właśnie tutaj wzrostu. Tak, to są też jakieś społeczności. To są też jakieś społeczności, jakieś właśnie tutaj organizacje, ruchy społeczności właśnie tutaj, tak? Teraz też patrzcie właśnie, gdzie wchodzicie, w co wchodzicie, bo zaraz do tej karty tutaj dopytam tego właśnie, bo wy przechodzicie, ogólnie wy przechodzicie, teraz jest czas tranzytu w waszym życiu, tak? Więc tutaj wy sobie stwórzcie właśnie też, wiecie co, tutaj też jest to taka karta, ta karta jest też kartą takiego matkowania sobie, więc wy tutaj w tym momencie dbacie o siebie, stwarzacie sobie właśnie środowisko, nie wpuszczajcie właśnie tutaj do swojego środowiska burzy, tak? Bo może być tak właśnie tutaj tak, że to może być też ktoś, kto wchodzi do waszego życia, a tak naprawdę to on ma burzę w swoim życiu. Tak więc i przynosi właśnie tutaj wam nieporządek. Zaraz dopytamy do tej karty, tak? Do tej, tak? Zaraz chwileczkę, muszę wziąć tą kartę z cieniami. Okej. Ale też przygotowuję coś takiego, że... Ale to naprawdę będę musiała mieć naprawdę taki bardzo wolny też dzień i luźny termin, temat. I wtedy zaoferuję właśnie takie mini czytania i one będą tańsze niż na przykład takie... Oczywiście będzie to mniejsze czytanie, będzie tańsze niż czytanie, które jest przesłaniem indywidualnym. Bo przesłania indywidualne na ten moment ja nie zmieniłam cen od tylko podniosłam właśnie, jeżeli chodzi o czytania, o pytania i przesłania indywidualne oraz te mniejsze czytania, podniosłam właśnie tutaj tak o 1 funta. To nie jest dużo, bo ja od 2019 mam cały czas te same ceny. I jak już będę miała taki wolniejszy termin, czas, to też wypuszczę coś takiego, ofertę taką, ale to będzie dostępna tylko w określonym, to też jest, chodzi o miłość właśnie tutaj u Was. Tak, to mogą być właśnie tutaj te sprawy miłosne. Więc jeżeli to, zwłaszcza jeżeli to jest nowa relacja, to tutaj naprawdę dać sobie dłuższy czas, żeby się przypatrzyć temu. Bo wy się jeszcze gdzieś tutaj uleczacie w jakichś tematach. Wiecie co, i wtedy zaoferuję właśnie coś takiego, że będzie, bo regularne czytanie, mini, znaczy nie czytanie, tylko przesłanie indywidualne jest to cena 11 funtów. Ale mam w zamyśle właśnie zrobić taki specjalny dzień, gdzie będzie mniejsze czytanie, bo czasami jest potrzebne mniejsze mini czytanie, coś takiego jak robię na przykład w Boże, w pakietach, tam gdzie ludzie właśnie przychodzą po czytania i wtedy to będzie kosztowało 6 funtów. Tak, oczywiście będzie to krótsze czytanie, ale czasami wystarczy krótsze przesłanie. Oczywiście nie tematyczne, bo jest to to, co macie usłyszeć na dany moment, ale uwierzcie, że to, co macie usłyszeć na dany moment, jest dokładnie tym, co Wam najbardziej pomaga. Ok, dobrze. Zobaczymy tutaj tak na tego... Dobrze, czy u Was jest to czas sprzątania? Tak? Tak, ja bym powiedziała, <laughs> dokładnie, to jest burza. To jest ktoś właśnie tutaj tak, kto odchodzi od jakiejś burzy, od jakiegoś właśnie tutaj chaosu, bo zobaczył właśnie tutaj znaki czegoś. Że to już widział, to już właśnie w swoim życiu przeżywał. Tak? To jest dokładnie tak. Czyli wy tutaj nie wchodzicie w rzeczy, nie wchodzicie w rzeczy właśnie tutaj, które już znacie. To jest tak jakby właśnie tutaj widzę właśnie sygnały tutaj czegoś. Tak, to jest dokładnie też tutaj ktoś to kusi. To jest właśnie takie kuszenie właśnie tutaj, ale za to trzeba będzie zapłacić naprawdę dużą cenę, więc jeżeli w swoim życiu coś takiego właśnie tutaj mieliście, to ostrożnie. W tym momencie są już jakieś błogosławieństwa w waszym życiu, pozostawać właśnie tutaj przy nich, bo wy przechodzicie właśnie tutaj tak do nowego świata. Niech was tutaj nie skusi właśnie coś na skróty, bo nie ma czegoś takiego jak na skróty. Dobrze, i tak to wygląda dla byków. Dziękuję. Pa, pa, pa.